Budowanie pozytywnego myślenia. No, pozytywne myślenie bywa czasami myślane, że to jest po prostu mówimy, o, jak jest fajnie, super, ja jestem szczęśliwa, nawet jeżeli wiecie, tam wszystko co najgorsze, tam nie wiem, deszcz na mnie pada, moje włosy nie wiem jak są, tam ubrania nie wiem jak są, dla mnie wszyscy mówią, że jestem najgorsza, że coś jeszcze, ja mówię, o, ja jestem super, ja jestem fajna. To tutaj nie o tym mówimy, dobrze? Bo pozytywne myślenie, niektórzy myślą, że to jest coś takiego, tak, że to jest jakby hiperbolizacja, że tak coś to jest takiego dużego, ale pozytywne myślenie jest potrzebne, oczywiście bardzo potrzebne i to jest naprawdę bardzo wartościowe w ogóle i technika, i jakiś nawet sposób myślenia i jakaś część charakteru, nie? Bo my jak zaczynamy coś robić, to to jakby i wprowadza się do nas do charakteru i do naszych codziennych czynności i tak dalej, nie? Bo to my stanowimy się po prostu my tym wszystkim. I tutaj oczywiście najważniejszy jest ten balans, tak? Żeby wiedzieć, kiedy trzeba popatrzeć trzeźwo na ten świat, kiedy trzeba może mniej trzeźwo popatrzeć, <laughs> że zobaczyć konkretnie, jak to wszystko jest. Ale przeważnie nawet jeżeli jakaś mała rzecz nieprzyjemna się stanie, tam nie wiem, może guzik z koszuli się zepsuł i musisz szybko iść na pracę, wychodzić, a tutaj guzika nie ma, tak, w koszuli czy marynarce i tak dalej. To nawet wtedy ty wiesz, dobrze, to nie jest koniec świata, ja wezmę tą igiełkę, te nitki jakieś i w pracy przyszyję, albo gdzieś tam jeszcze przyszyję, no to nie koniec świata, no będzie mi ciężko się zaszpilić, tak? No to będzie mi ciężko, to jakoś tutaj tak coś zrobię, nie? Może jakąś agrafkę, jeżeli mam. I w każdej sytuacji musimy znaleźć to rozwiązanie, tak? W każdej sytuacji jest to rozwiązanie i tylko my musimy go znaleźć i po prostu działać w tym kierunku, bo czasami jest jeszcze tak, że my nawet widzimy, że jest to rozwiązanie, wiemy, jakie to jest rozwiązanie, ale specjalnie tego nie robimy. Dlaczego my tego nie robimy? Bo my jesteśmy lub może nawet chcemy być ofiarą, tak?